Włocławek to jeden z najważniejszych ośrodków gospodarczych w województwie kujawsko-pomorskim. Pomimo że jest dużym rynkiem pracy dla całego regionu, to miasto wciąż boryka się z problemami charakterystycznymi dla byłych miast wojewódzkich, które w wyniku reformy sukcesywnie traciły prestiż, funkcje administracyjne oraz strategiczne inwestycje, a co za tym idzie, miejsca pracy i mieszkańców.
Znajdujemy się w ścisłym centrum miasta, które chcemy poddać gruntownej rewitalizacji. Ono wygląda wprawdzie dobrze, ale nie jest pozbawione swoich problemów. Brak po prostu aktywności społecznej, kulturalnej, również brak aktywności na niwie edukacyjnej i te trudności musimy pokonać.
Obszar rewitalizacji miasta Włocławek nie został wybrany przypadkowo. Przy użyciu mapy funkcjonalnej dokonaliśmy szeregu analiz społecznych, gospodarczych, przestrzenno-funkcjonalnych, środowiskowych i technicznych. To one wykazały, że przestrzeń ścisłego śródmieścia wymaga zmian. Szczególną rolę w procesie planowania zmian dla obszaru rewitalizacji śródmieścia odegrało nowo utworzone miejsce Kawiarnia Obywatelska Śródmieście Cafe.
Proces rewitalizacji jest już widoczny i widzimy efekty naszej pracy. Jest wiele osób, które stają się liderami tej działalności społecznej tutaj na, na Śródmieściu. Porywają do kolejnych działań i do, do y, współpracy mieszkańców tego regionu.
W oparciu o wnioski i propozycje wypracowane w trakcie działań partycypacyjnych opracowano szczegółowe rozwiązania, między innymi założenia Funduszu Wsparcia Remontów czy zasady funkcjonowania przyszłego Centrum Aktywizacji i Przedsiębiorczości.
Jednym z flagowych projektów realizowanych w Śródmieściu jest odbudowa kamienicy trzeciego maja osiemnaście. W tej kamienicy będziemy starali umieścić się Biuro Wsparcia Społecznego. Będziemy starali się również umieścić tutaj mieszkania dla absolwentów szkół technicznych. Również znajdzie swoje miejsce tutaj studio dla artysty. Będą odbywały się imprezy typu kulturalnego, typu artystycznego.
Równolegle z tworzeniem koncepcji i dokumentacji na potrzeby Włocławskiego Centrum Aktywizacji i Przedsiębiorczości realizowane były działania integrujące lokalną społeczność, między innymi poprzez program wsparcia projektów lokalnych.
Celem programu wsparcia projektów lokalnych jest zwiększenie aktywności, zaangażowania i integracji mieszkańców w obszarze rewitalizacji. Już pierwsza pilotażowa edycja akcji przeprowadzona w ramach modelowej rewitalizacji miast pokazała, że działanie to będzie kontynuowane, bo przynosi wymierne efekty.
Ideą tego parkletu było to, żeby powstał on jako działanie oddolne, żeby został zbudowany rękoma mieszkańców. Dostaliśmy spore wsparcie od instytucji i firm z naszego miasta, między innymi mikrogrant od Urzędu Miasta Włocławek, co pozwoliło kupić odpowiednie materiały, Projekt zrobiliśmy w pracowni, potem już zostało tylko się spotkać kilka razy i złożyć to do kupy.
Wszyscy mieszkańcy, którzy zaangażowali się w proces rewitalizacji, uwierzyli, że to może się udać. Wyszliśmy z założenia, że razem po prostu można więcej.
Modelowa rewitalizacja miast we Włocławku to projekt o wartości miliona dwustu tysięcy złotych, z czego dziewięćdziesiąt procent pokryła dotacja z programu Pomoc Techniczna. Projekt realizowany był w latach dwa tysiące szesnastym dwa tysiące osiemnastym.